Dzień dobry. Dość często pytacie Państwo o wilgotności ziarna kukurydzy, dlatego podzielimy się naszymi pomiarami z pól hodowlanych zrobionymi przez naszego kolegę Kamila z działu technicznego oraz z jednego doświadczenia łanowego pod Legnicą. W najbliższych dniach zrobimy aktualizację i publikujemy. Na filmie pokażemy kilka tabel z wynikami i zmierzonymi wilgotnościami. W razie potrzeby proszę zatrzymać film i odczytać szczegółowo wyniki. Oczywiście zdajemy sobie sprawę, że na Państwa polach te wilgotności mogą się znacząco różnić, gdyż bardzo różne są gleby w Polsce, choćby nawożenie i lokalnie przebieg pogody, ale zawsze jest to jakiś punkt odniesienia. Wegetacja kukurydzy jest opóźniona około 3 tygodnie w Polsce i widać to bardzo dobrze na wysokich jak na tą porę wilgotnościach ziarna. Szczególnie tutaj na północy Polski pod Miastkiem te wilgotności są bardzo duże i w dniu pomiaru to było powyżej 40% wilgotności, a dzisiaj, to jest 5 października, kilka odmian osiągnęło nareszcie wilgotność poniżej 40, czyli około 38%. Inne pole to okolice Nakła nad Notecią, gdzie odmiany Flint Dent mają wilgotność od 28, odmiana Ambrozini do 35% Agropolis, a odmiany o ziarnie Dent od 38 do ponad 40% wilgotności ziarna. Przenosimy się na południe Polski w okolice miejscowości Brzeg koło Opola, gdzie wysiane odmiany Flint Dent osiągnęły wilgotność 33-36% kilka dni temu. Wyjątkowo odmiana Amavit była bardzo sucha, już 31% wilgotności, podczas gdy odmiany Dent tam wysiane miały wilgotność od 38 do ponad 40%. Przenosimy się na Mazowsze w okolice Sierpca, gdzie na polu hodowlanym najsuchszy był Amavit kilka dni temu, miał 32% wilgotności do 38% odmiana Agropolis, a wysiane tam Denty miały wilgotność od 38 do 39%, no a więc jeszcze troszeczkę do zbioru, trzeba poczekać. Na polu w okolicach Radymna w Polsce południowo-wschodniej, na najlepszych glebach, jakie tam są i przy obfitych opadach odmiany Flint Dent miały wilgotność 35-37%, tak na 30 września, a odmiany Dent od 36 do ponad 40%. Zauważyłem, że w tabeli jest pomyłka, odmiana Celticus jest w typie ziarna Dent. Już ostatnie pole Krajów koło Legnicy, Polska południowo-zachodnia, na dość mocnej glebie. Pomiary z 2 października dały około 32% dla Flint Dentów i od 33 do 40% dla odmian Dent. Dziękuję za uwagę i obiecuję, że niedługo będą kolejne wyniki.